Próbny egzamin maturalny z Operonu, Formuła dwa tysiące dwadzieścia trzy, listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zadanie drugie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba cztery do potęgi ósmej plus dwa do potęgi dwudziestej podzielić na szesnaście do potęgi piątej jest równa. Zacznijmy. Każda z tych liczb może zostać przedstawiona jako dwa do potęgi którejś. Takim oto sposobem cztery do ósmej jest to dwa do drugiej do ósmej, czyli dwa do szesnastej. dwa do dwudziestej zostawię, no bo to jest po prostu dwójka, a szesnaście do piątej będzie to szesnaście, czyli dwa do potęgi czwartej. Tak mamy dwa, cztery, osiem, szesnaście. I jeszcze do potęgi piątej, czyli dwa do potęgi dwudziestej. Gdy podstawię te wartości do tej liczby, to wyjdzie dwa do potęgi szesnastej plus dwa do potęgi dwudziestej podzielić przez dwa do potęgi dwudziestej. Tutaj nie możemy tego jeszcze skracać, ponieważ na górze mamy dodawanie. Musimy najwyższą potęgę wyłączyć przed nawias, czyli dwa do potęgi szesnastej, a tutaj w nawiasie zostanie jeden plus dwa do potęgi czwartej. Tu oczywiście bez zmian. Te potęgi, czyli dwa do szesnastej i dwa do dwudziestej mogę skrócić i wyjdzie następująco. Na górze będzie dwa do czwartej, czyli tu mamy szesnaście i dwa do dwudziestej, jak skróciliśmy, to mamy dwa do czwartej. Czyli mamy na górze siedemnaście, na dole szesnaście, czyli jest to odpowiedź A.